Start.
Witam, tu Dirty Boys w składzie 2 z 4. Dzisiaj Foresta jest Blackiem.
Tak, dzisiaj się zajmiemy świątynią. Tak, to jest ogólny zarys. To jest...
A, spadłem.
O Boże.
<laughs> Poczekaj, pójdę po swoje EQ.
Tak, dzisiaj się zajmiemy świątynią. Najpierw od podłogi, która będzie z sandstone'u. Koło domu Nockera. I no, więc zaczynamy.
To na...
Start. No więc skończyliśmy już podłogę, właśnie przed chwilą jak widzieliście. On się teraz zabiera za ściany, a z racji tego, że nie ma szkła, a ja cały piasek przerobiłem na sandstone, to idę wydobywać. No, kończ te ściany. No niestety sprzeczamy się co do ścian, bo on chce całe ściany zrobić z nudnego kobla, a ja chcę, żeby były z kobla i ze szkła. I chyba zostaniemy przy tym, że będą będą z kobla, ale troszeczkę będzie szkła, malutko.
No, może być.
No, tak, żeby była ugoda taka.
Albo jak wy macie jakieś pomysły?
No. Możecie pisać w komentarzach, dawać fajne i różne tego typu rzeczy. Subskrybować, to jest najważniejsze. Żebyśmy mogli dodawać dłuższe filmiki, bo teraz mamy raczej bardzo mało możliwości z 15-minutowym limitem. Co naprawdę często jest tak, że film by szedł normalnie, a musi być przyspieszony z powodu tego, że mało czasu mamy. Co jesteśmy w stanie zrobić w 15 minut w takiej rozbudowanej grze jak Minecraft?
I w sumie mamy ochotę też na jakiegoś specjala, do tego potrzebujemy właśnie więcej czasu.
Dokładnie, tak samo w następnym odcinku będziemy robić coś specjalnego. Nie chcieliśmy tego robić w przyspieszonym tempie, a niestety chyba będziemy musieli, bo nie starczy nam czasu, a w kilku odcinkach to znowu będzie nudne, kto by to oglądał. Więc na razie nie mamy specjalnych możliwości, więc odcinki nie będą zbyt ciekawe, ale jeżeli będziecie subskrybować, to się na pewno zmieni. Mamy dużo pomysłów.
Czy to przekupstwo?
Zachęty.
Okej. Ta, pomysłów mamy trochę.
No, dużo pomysłów mamy, tylko właśnie ten limit nam przeszkadza.
No, pomysły są, chęci jest i czas na kręcenie też jest, bo wakacje się zbliżają, ding dong. I w ogóle.
Nie przypominaj. Zrobimy im niespodziankę, może jeszcze nie wiedzą.
A jak wiedzą?
Oj, to pech.
Przepraszamy za zepsucie niespodzianki.
Właśnie, może nie wiedzieliście, że są wakacje niedługo. Tak. Ile potrzebne jest nam szkła?
No. Nie wiem, zależy jakie będziesz chciał zrobić tu. To wielkie.
Dobra, wydobędę... O kurde.
Nie liczyliśmy tego tak dobrze. O, widzę lawę.
No ja też widzę lawę. Czy naturalnie pod piaskiem może się robić lawa?
Nie, ona jest koło piasku. Przypatrzcie, tu z góry tak fajnie wygląda.
Ale tu jest u mnie, ja... No.
Musisz wejść trochę wyżej i będziesz miał taki fajny rzut na dół.
Stary, tylko że ja tutaj sobie... Właśnie... Rozwalałem piasek i pode mną była lawa. Tu jest jaskinia jakaś, czy coś? Nie, po prostu lawa była pod piaskiem.
Dobra, ja stąd wychodzę.
Mówię ci, że tam dalej też jest.
Gdzie? Nie wiem, wiem, że w każdym razie była pod piaskiem koło mnie.
No wyjdź sobie tu do góry trochę i masz tu.
O. Jest trochę różne barwniki.
No, lapisu mamy już trochę, tak więc.
Róże się nie rozmnażają, znaczy ten... <laughs>
Trudno.
Nie, ale nie dzielą się jakoś, wiesz, jak grzybki czy coś.
Chyba nie, ale możemy je pozyskać dzięki bone meal.
No.
Czyli mączka kostna.
Zmielona kość.
Coś w tym stylu.
Ja tu pozbieram trochę, bo tu jest po drodze.
No i ładnie.
Od teraz będę uznawał kwiaty za surowce.
Ty chamie.
A da się zrobić różowy kolor?
Da się.
Jak
Czynia czerwonego i białego barwnika.
Na pewno?
Tak jakoś.
Albo ktoś tu biegał i się bawił mączką kostną, zmieloną kością, bone meal. Albo tu tyle po prostu kwiatków i trawy samo wyrosło.
Raycon albo Nocker?
Nie wiem. Rejkon w ogóle dziwny jest.
W ogóle on.
Straciliśmy przez niego całe drewno. Wziął całe drewno, jakie mieliśmy i się zabił.
I zbudował z niego chatkę też.
No, ale z chatki pozyskaliśmy to drewno już.
<laughs> TNT.
That's a TNT Creeper hey yo. Nieważne. No.
Wolałbym to raczej podłożyć pod AC/DC. TNT.
Dobra. Więc... Kurde. Idę na mniejszy... Na większej mgle, żeby nie było widać, co ty robisz.
Ścianę.
Tak, ale to będzie taka odsłona wielka, taka spektakularna.
No to skończyłem ścianę i jak skoczę, to stracę trochę HP, ale no trudno. Wow.
A, widać, widać!
Fajne.
Nie mogę do tego dopuścić.
Musisz tak przyjść i powiedzieć, jak robić ten dach. Jak zrobić ten dach.
O, dach będzie trochę inaczej. I chyba też będzie w przyspieszonym tempie z powodu braku czasu.
No niestety. Gdzie ty jesteś?
O, jeszcze jest! 64 białego drewna. Dobrze, że ktoś tu schował. Gdzie jest węgiel? Aha, tu był węgiel.
Gdzie kto schował?
Do tego. Do tej skrzynki z surowcami.
A.
Jednak byliśmy na tyle mądrzy, żeby się bronić przed najeźdźcami. <laughs> Przed grabieżą.
On był jeden.
Ale bardzo duży. Nie.
Tak, i tak utrzymajmy, bardzo duży.
To on był jeden, ale w wielu osobach. Jak taki jeden ziomo, jeden. W trzech osobach.
Niedobrze.
Dobra, kwiatki uznaję za surowce i wsadzam je do skrzynki z surowcami. Jak ci idzie tobie tam?
Ubudowałem ścianę, teraz idę do mob grindera. Grinder. Grinder, grinder. Widzę, jak zombie pływa.
Oj. Chyba się...
Ojojoj. Cały dzień straciłem na budowę tego cholernego murku, tych ścian, czy jak to nazwać, a
That's a TNT.
zaraz padnę.
No nie, że nudne? No zobaczcie sobie.
Co?
W ogóle bez szkła, bez niczego. No, żałosna świątynia. Ech. No i tu będzie masa potworków jeszcze.
Jeszcze nie skończyliśmy jej.
No,
Ze ścianami wyglądała ładniej.
świątynia, przez którą przelatują chmurki.
Z dachem. Dachem.
No z dachem, dachem.
Tak. Z dachem wyglądałaby ładniej.
Czekaj sekundę.
Gdzie tu są schody? No tam sobie.
Chodź do domu Nockera.
Po co?
Chodź, chodź. Prześpimy się u niego. Dobra. Idziemy spać. Ja zajmuję to łóżko. Tam. Ja tu.
To ja po tamtej stronie.
You can only sleep at night. Znaczy nie, bo ja czytałem, co na czacie pisało, wiesz.
Spoko.
Tak, tam u nas szliśmy spać poprzedniej nocy.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, wiem, że jakieś tu zombie padają. Podejrzewam, że w świątyni coś tam... O, się czai.
I co tam się czai?
Nic.
No widzisz, bo to świątynia. No.
Stary. Masz sandstone'a chociaż jednego?
Nie.
Damn you!
Dobra, mam trochę jednak.
To postaw tam na ten... Przy wejściu. Bo tam są dwie dziurki. Tam jak drzwi mają być...
Okej.
Jak mają być drzwi. O.
Okej. I mamy tu. No nie?
To. Dobra, ja idę do domku.
Dobra, zachęcam. Po co?
I wrócę tu ze szkłem. Więc na razie. A więc tak, minął jeden dzień. Szkło się zdążyło przetopić. My zdążyliśmy zrobić tu takie coś na okna w tych ścianach i przespać się zdążyliśmy u Nockera.
Szkła jest troszkę, się przetopiło cały tamten piasek na szkło. I na pewno się on...
Jeszcze tył trzeba zrobić. No bo nie, tył zostaw jednolity.
No tu będzie jednolity na ołtarz. Czy coś w tym stylu. W każdym razie z powodu limitu czasowego w następnym odcinku będziemy robić dopiero dach. Już nie zdążymy w tym. Masz jeszcze trochę pochodni?
No, rozstawiam.
To dobrze.
Teraz usuniemy te i rozstawimy to.
Spoko. Tak się zastanawiam. Trochę trzciny jest, jak wędrowaliśmy w odcinku, który się nie ukazał. To może zrobimy farmę trzciny.
No.
I upieczymy placek. A traci się wiaderko wtedy, czy nie?
I jak co? Tak, wiaderko się traci, jak się placek robi. Cake.
A ile mamy złota?
Nie wiem. A co?
Przydałoby się poszukać jakiegoś mob spawnera.
Po co?
Jabłko znaleźć. Żeby mieć super boosta do hapa.
Po co?
No bo cały czas których się zabija, nie?
Spokojnie.
No tu jest takie sprytnie skitrane. O, na chlebek mnie stać. Sprytnie skitrany jest crafting table.
Skitnie sprytnie.
Co?
Skitnie skitrany.
Sprytnie skitrany. Łap. Łap na czachę.
Co mam łapać? Jak mam łapać? O, złapałem.
Dobra, więc to chyba tyle na ten odcinek. Żegnamy się uniżenie. No, żegnaj się.
Poczekaj, bo biorę chleb. Chleb biorę, a mój chleb. Okej, uniżenie.
Ukłoń się. No więc, na razie.